Serio? Żartuję. Dobry.
Cześć, miły.
Cześć, pewnie, wziąłem. Tutaj masz gotowe.
A chciał mnie dać.
No, chciałem, żeby dziewczyny pojeździły.
Dzisiaj będzie tempo, dzisiaj będzie szybko, sprawdzanie prędkości. Najpierw parę krótszych odcinków, później mocny. Taka symulacja wyścigu na tysiąc metrów. Eee, może być niezła reakcja po tym treningu, ale też ostatni taki mocny akcent przed startem. Później już tylko się przygotowujemy do ścigania.
Od razu nie na palce,
Nie, on teraz kolano przytrzymany był.
No.
Dobrze było, nie?
Można.
Można, można.
Lewą delikatnie do przodu. Nie odstawiaj w bok, tylko do, do przodu pchaj się. Tak.
Ręce do góry czy do dołu?
Udawaj, że tam sprawdzasz grat.
Chociaż powiem ci, jest
Ale stary, Voltarenu, to co się najadłem, o Jezu, no.
Tak?
Brałem po trzy tabletki dziennie aż do niedzieli, do końca, do, do przedwczoraj.
Ja ogólnie jestem uczulony na Voltaren, nie?
<laughs> Na pewno.
Już zapomniał. P G, odszykowani pięknie. Dobra. Czas się, czas się zbierać.
Musisz tak przejechać jak na Mistrzostwach Polski. Czyli zacząć sobie spokojnie,
No.
wjechać sobie te trzy rundy i zobaczysz. Jak będzie ok, no to wtedy wiesz.
Dobra, czy nawet jakby były takie za trzydzieści dwa, to...
No, zobaczymy, jak będzie towarzystwo jechać. Trudno tutaj powiedzieć coś o rundzie, bo lód nie wiadomo jaki będzie.
Dobra. No dobra.
Ale, ale żebyś nie, wiesz, nie poszedł tak jak Calgary, że za mocno zaczniesz, a później dostaniesz beton po siedem.
No, Tak. Właśnie, te, tego, tego się obawiam, nie?
No to sobie musisz spokojnie zacząć, tylko wiesz, będziemy to już określać, jak zaczną się zawody, będzie wiadomo co jest, jaki lód, jak, jak wiesz, jadą.
Mhm. Dobra.
Biodra.
Jak?
Dobrze, no tak zabierasz dynamicznie, nie, nie bez przyciągania, tylko od razu wiesz, hop, wejście, wchodzisz na nogę i tak trzeba, żeby ta noga nie zostawała, tylko wiesz, od razu zebrać i złożyć się, zebrać, złożyć się.
Dobra.
Dobra? Żebyś nie uciekła barkami, przytrzymać, położyć to prawa z boku, żeby była. Z boku, nie do tyłu tam, tylko z boku. I na zejściu też, nie uciekaj tu barkami, tylko cały czas trzymaj na prawo. I wychodzisz dalekie zejście, pierwsze dwa kroki spokojniej, ustaw sobie jazdę. Ustaw jazdę, ściągnij obniżone kolano i dopiero później zaczynasz jechać. Nie żeby zejść i od razu szybko zrobić cztery kroki, które wiesz, do tyłu uciekają.
Jaki rodzaj muzyki puszczamy dzisiaj? Lata siedemdziesiąte czy osiemdziesiąte?
Ja bym sześćdziesiąt puścił, tak wiesz, żeby się...
Bo ty który rocznik? osiem sześć, tak?
osiem sześć, no.
Ładnie ubrany.
Tak jest. Nakadrowo.
Energii masz dużo.
Odpocząłem, makaronik wjechał.
Tak?
Tak jest.
Jaki makaron jadłeś?
Z krewetkami.
Tak?
No, bo miałem tu przyjechać, ale musiałem załatwić tam jeszcze jedną rzecz.
Szkoda, że mi nie przywiozłeś.
Szkoda, że mi nie powiedziałeś.
No i nie wiem, czy to Ferrari, czy Porsche, Seba. Co, <laughs> co polecę?
A weź zamów to Porsche.
Porsche, nie?
A zamówisz coś dla mnie? <laughs>
Bo ty czym jeździłeś?
Ale co? Citroenem. A, bo Anielka ma przyjechać, bo już w resoraczku.
<laughs> Nie mogę. Nie mogę jakoś się oswoić.
Teraz wyszło. No, teraz się udało. <laughs>
Jeszcze by ci spadły, wiesz, nie?
Spoko, że było trzy, zrobiłeś pięć, ale...
Trzeba być ambitnym.
Ay.